Sytuacja pszczół przebiega normalnie, to znaczy od nawet odnotowujemy coraz większy, jakby coraz większą ilość pszczół, ilość rodzin pszczelich, coraz więcej osób zaczyna zajmować się hodowlą pszczół i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Aczkolwiek no, w pewnym momencie niektórzy pomyśleliby, że to jest pewne niebezpieczeństwo, dlatego że jeśli jest za dużo pszczół na danym terenie, i, a pożytek jest jeden i, i coraz więcej przybywa, to wtedy to się nazywa napszczeleniem, czyli po prostu nie dla każdego starczy tego pożytku. Myślę, że na dzień dzisiejszy takich możemy mieć obawy, ale takiej sytuacji nie ma. Od pewnego czasu, to znaczy od dwa tysiące piątego roku, jak sobie przypominam, otrzymujemy my pszczelarze dotacje yy, unijne. Dotacje do, yy, <clears throat> to się nazywa w tej chwili interwencja, interwencja pszczelarska. Czyli możemy sobie dokupić na przykład sprzęt pszczelarski i otrzymujemy refundację za niego. Chcemy powiększyć pasiekę, kupujemy sobie tak zwany odkład, czyli rodzinę pszczelą i otrzymujemy dotację. Oczywiście nie jest to sto procent, ale dotacje są również do szkoleń i dzięki temu no, trzeba przyznać, że pszczelarze posiadają na pewno większą wiedzę, mają możliwość odnowienia rodzin pszczelich, jak też obserwuje się unowocześnienie gospodarstw pasiecznych. Bez pszczół to już powiedział Einstein, że cztery lata życia i, i ludzkości nie będzie. dziewięćdziesiąt procent roślin zapylanych jest przez pszczoły. Przy czym y, pszczoła miodna, którą <clears throat> my pszczelarze się zajmujemy, ma, ma mm, jeszcze ten, tą dodatkową cechę, że y, oblatując kwiaty, jeżeli zacznie oblatywać y, na przykład jabłoń, to ona do wieczora będzie po tej jabłoni, po tych kwiatach będzie chodzić i będzie je zapylać. Pszczoła dba o tą, tą stabilność. Dokładnie danego dnia zapyla tylko jedną, jeden gatunek roślin. No a wiadomo, że zapylanie jednego gatunku roślin powoduje to, że faktycznie te rośliny się zapylą. I mamy z tego owoce.